Siemano, cześć, dzień dobry, tutaj kapitan Wąs Voge 125R i 15 koni mocy. Naked Bike, motocykl do miasta, czyli wszystko, czego chcemy, czyli wszystko, czego chcecie. Wczoraj biegałem i się zabiegałem totalnie. A no to ja, Wąs, chyba z motobandy. Ranek, ledwo wstałem, ledwo mówię. I stuntuję dzisiaj na Voge'u R 125, 125R znaczy się. Dawno nie widziałem motocykla, który byłby tak popsuty przez pakiet ekologiczny. Marka Voge obecna jest na naszym rynku już od chyba paru lat, z tego co pamiętam. Do tej pory podbijali rynek polski klasą średnią, w zasadzie motocyklami tańszymi, ale pojemnościowo to były 300, 500. No i tam działo się sporo. To był taki trochę powiew świeżości i powiew świeżości przede wszystkim z Azji, który niósł ze sobą całkiem niezłą jakość wykończenia i nie takie chamskie oszczędności. I to polubiłem w Voge'u. Wsiadasz normalnie i on chce jechać, wszystko się zgadza, wszystko cudownie i czujesz, że coś tam namodzili, żeby dało się go sprzedawać w Europie. Boże! Zresztą były Voge 500 DS, był Voge 300 Rally, z którym bardzo dobrze mi się żyło i współgrało. Film możecie zobaczyć gdzieś tu, go wyświetlę pewnie, a jak nie, to sobie kliknijcie na jednośladzie Voge 300 Rally. Patrzcie, wyświetlacz TFT, no i tutaj jest, że się wkręca powoli, powoli, powoli i mijasz tą szóstkę, w sumie siódemkę i on nagle dostaje drugiego życia. Nagle chłop startuje, nagle chłop chce żyć, nagle chłop... Patrzcie, zboże. Ale jajca. Super zakochany byłem w tych motocyklach, bardzo fajne sprzęty. I oto dzisiaj pojawiła się 125. No i ze 125 to jest trochę tak, że kiedy pojawia się kolejny motocykl 125, to ja się tak zastanawiam, co by tu znowu o nim powiedzieć i zrobić, bo jednak motocykle 125 zawsze są podobne do siebie, zawsze mają od 10 do 15 koni i koniec. Zawsze mają bardzo podstawowe zawieszenia, praktycznie zawsze i bardzo podstawowe hamulce. Uwaga, to jest najlepsza 125 pod kątem hamowania. Ta pompa hamulcowa to jest czyste wcielenie i uosobienie zła. W sensie to jest potwór. Wciskasz i nagle wszystko się dzieje. Dobrze, że jest ABS, bo tak to cały czas mi na przykład zjadę z 8 dyszek i ładuję hamulec do oporu I czuję, że cię ściąga i od razu ABS się włącza, bo płynie przodek. To jest... No, dawno takiego hamowania nie czułem w 125, chyba w sumie to nigdy. Bardzo wydajny, niezwykle mocny układ hamulcowy. Ja chyba nie jechałem jeszcze 125, która tak wyraźnie hamuje, która ma tak ostrą pompę hamulcową. Wydaje się, jakbym jechał motocyklem sportowym. Nawet fajny zawias, mimo że oczywiście bez regulacji, bo prosty z tyłu i z przodu, to fajnie wybiera, jest upside down, jak widzicie. Hamulce sztosowe, ABS trochę za szybko się włącza, ale to nie jest problem, może i lepiej, jak zaczynasz jeździć. Niestety nie ma regulacji wysokości klamki, więc tutaj tak sobie tego nie dopasujesz. I niestety ABS bardzo szybko wkracza do akcji i zastanawiałem się, czy on wkracza do akcji dlatego, że jest po prostu zestrojony tak, żeby początkujące osoby się tu nie przestraszyły, tylko po prostu bezpiecznie jeździły, czy zawieszenie nie wyrabia. Chodzi o to, że wciskasz hamulec, zawieszenie nurkuje i delikatnie to koło może się gdzieś tam odrywać na nierównościach asfaltu, no i wtedy ABS wkracza do akcji. Muszę powiedzieć, że mi się nie podoba. Ta przednia lampa to wygląda, trochę chcę udawać 07 nową, trochę coś, ale mi tutaj mi czegoś brakuje, tutaj taka pusta przestrzeń. Dobra, jadę dalej zobaczyć, bo wyłączyłem ABS, czy nadal będzie płynął mi ten hamulec. On jest taki ostry, że ABS po prostu szybko się włącza. Zaraz się dowiem. A nie, jednak on jest taki trochę za bardzo ofensywny ten ABS, ale i tak hamulec jest sztos, kosa klama na maksa. Plus zawsze tak samo prosty kokpit i jeszcze prostszy design. Tym razem, dobra, to nie jest tak, że zawsze, ale bardzo często. Tym razem do mojego garażu przyjechał motocykl, na który nie zwracałem uwagi przez pierwsze parę dni, ponieważ po prostu nie miałem czasu nim jeździć, ale kiedy nadszedł ten czas i zrobiłem pierwsze kilometry, pożałowałem od razu, że nie wskoczyłem na ten motocykl, kiedy go dostarczono do mojego garażu. I kurna 17-calowe kółko z przodu chyba, tak mi się wydaje, ale jest takie podatne na zmiany kierunku, on lubi skręcać. No i jako tako wygląda, nawet mi się podoba. Chodźcie, sprawdzimy V-Maxa. Zamknięty odcinek drogi, na końcu policja, straż, karetki. Wujek będzie się rozpędzał do maksymalnej prędkości tego bolidu. 3, 2, 1. No jakby nie patrzeć, 115. Ale myślę, że jak byłby lżejszy, to te 120 by poszło, tak? No chwilę lżejszy jakbym był. Przede wszystkim wyświetlacz TFT. Piękny, czytelny, naprawdę zrobiony z klasą, jakbym nie miał koło siebie motocykla chińskiego. Przede wszystkim jednocylindrowy, chłodzony cieczą i powietrzem silnik 15-konny i 12 Nm, z tego co pamiętam. I teraz to jest bardzo ciekawa jednostka, bo dobra, skupmy się jeszcze na technikaliach. Jedna świeca, 6 biegów, napęd łańcuchem. Nic tutaj nie zaskakuje tak naprawdę, ale zaskakuje dosterowanie tego silnika, ponieważ on ciągnie tak do 6000 obrotów na minutę, jak każdy motocykl 125.
Czyli tak generalnie i jesteś. A od 6 zaczyna się coś dziać i to się zaczyna dziać tak naprawdę wyraźnie, czyli że ten sprzęt po prostu odjeżdża, czyli w momencie, w którym chcesz wyprzedzać, masz trochę więcej mocy.
A działa tak!
No i generalnie powinniśmy się tym faktem cieszyć, ale ja się trochę smucę, bo mam wrażenie, a nawet jestem prawie pewien, że ten motocykl cały czas by tak chodził, jak za 6000 obrotów, gdyby nie pakiet ekologii, który tutaj został wsadzony. Nawet obecna jest zwężka na wydechu, tak przynajmniej wnioskuję, biorąc pod uwagę to, co widzę.
Gdyby trzeba wydłubać ten katalizator, to na pewno. Trzeba jakąś zwężkę pewnie.
Chciałbym dosiąść takiego motocykla na przykład z homologacją chińską, czyli bez homologacji Euro 5 i zobaczyć, jak on naprawdę działa, bo mam wrażenie, że VMAX, który tutaj osiągamy, czyli 115, być może jak ktoś jest lżejszy, ja ważę 85 kg, 120 km na godzinę, to nie jest wszystko, co może dać ta jednostka.
Dlaczego żyję w świecie, w którym fajne silniki muszą być psute przez pakiety ekologiczne, ale powiedzmy nie jest tak źle, bo nie takie żeśmy rzeczy robili ze szwagrem.
Kurczę, dzisiaj będę bardzo dużo słodził i jeżeli na YouTubie macie w komentarzach chęci mi wciskać szpilę, że słodzę Voge'owi, to róbcie to, ale jeżeli to zrobicie, to obiecajcie proszę, że pójdziecie i przysiądziecie się do tego motocykla, przejdziecie się na nim i wtedy jeszcze napiszecie raz, haha, jechałem, miałem rację, guzik się wąs znaczy.
Są kroksy budowlańca, jest parzocha, są narzędzia. Wprowadzam do swoich codziennych programów kącik ułomnego mechanika. Będę robił tak, że jest motor taki i jest taki. Będę opowiadał. Nie wiem, ale pod kątem serwisowym to zdjęcie zbiornika to nie jest najprostsza czynność, bo kupa plasticzków, rurek, przełączniczków, zapadek, plasticzków. A zrobiłem to po to, żeby ocenić, jak ten motocykl wygląda pod spodem, bo to jest tak, że jest coś piękne z zewnątrz, a pod plastikami... Zobaczcie, nawet tutaj te spawy wyglądają całkiem nieźle, gdzie ich nie było widać. Elektryka jak zwykle w izolacji, ale to nie jest żaden problem, bo tak jest zawsze i to tak przez 30 lat będzie pewnie w niezmiennej formie. To co dla mnie najważniejsze, że nie ma tych głupich chińskich śrubek, takich ciemno-szaro-zielonych łbów. Wiecie, o co mi chodzi. Jak ktoś w Chinolach siedzi, to wie doskonale, o co chodzi. Ten dolot też nie jest taki twardy, jak to bywało kiedyś w tych chinolach, takich skuterkach. Kostki normalne, po bożemu zapinane. Dostęp do świecy. No, jak kupisz sobie taki motor, to musisz opanować zdejmowanie zbiornika, bo chyba że będziesz zawsze w serwisie robił autoryzowanym, czego ci życzę, świeca jest tu. Wszystkie złączki są fajnie zabezpieczone. Dostęp do filtra powietrza. Trzeba odkręcać kanapę, nie można niestety z jakąś zapadką zdjąć. Tu są śruby gdzieś dwie o tu, do kanapy kierowcy i pod nią się znajduje to, co chcesz. Te zastrzały tutaj, to wszystko tak kurczę wygląda, powiem wam, bardzo 8 na 10.
To już nie są czasy, kiedy te Chińczyki miały śruby jednorazowego użytku. To już nie są czasy, w których kable leżały wesoło na ramie i przecierały się w ciągu tygodnia. To już nareszcie nie są czasy, w których złączki do kabli, wtyczki są zrobione z Nie będę mówił z czego. Teraz są normalnie zrobione po bożemu, ich zapinanie i rozpinanie nie jest bardzo proste i nic nie wskazuje na to, żeby one miały się uszkodzić w ciągu, nie wiem, jednego zdjęcia zbiornika paliwa.
Ale największą wadą tego motorku, w związku z tym, że tu jest świeczka, to jest to, że nie wyciągniesz kumplowi świeczki, żeby mu unieruchomić motor. Nawet kostka do wtryskiwacza jest na górze. Nie no, wszystko jest pochowane, za bardzo jajec tu nie porobicie. Czy Voge jest jajcarski? Nie. 1 na 10. Mogło być tak pięknie, to nie. Ja się zastanawiam, co to za kabel jest. A tu takie ledy są. Maszyna złożona. Banglator Fest.
Cały czas naprawdę dobrze, wspaniale, wygodnie. Nie, niewygodnie, ale wiecie, o co chodzi. Cały czas widzę jakieś plusiki w tym małym motocyklu. Sam sprzęt kosztuje niecałe 15 tysięcy tam bez groszy, więc nie jest to jakoś bardzo mało, ale jednak jeżeli chcecie kupić motocykl, który Wam się nie rozleci po tygodniu, to warto za niego zapłacić więcej. Warto czasami wziąć na raty i warto pamiętać o tym, że kupując nowy macie gwarancję, więc nie obchodzą Was takie rzeczy, jak na przykład jakieś problemy ze świecą, które moglibyście wymieniać, zdejmować zbiornik, się męczyć. Wiadomo, o co chodzi.
Gorzej to z tym silnikiem jest tak między 4 a 6 tysięcy obrotów. Ma jakąś taką dziurę w mocy. Kącik technicznego dżentelmena.
W ramie Voge'a 125R znajduje się jednocylindrowy, chłodzony powietrzem i benzyną, kurna cieczą. Silnik o pojemności 124 cm3, jednostka z rozrządem DOHC generuje moc na poziomie 15 koni mechanicznych przy 9,5 tysiąca obrotów na minutę i 12 Nm przy 8,5 tysiąca obrotów na minutę.
Długość motocykla to 1941 mm, wysokość to 1070, szerokość 795 mm, a rozstaw osi to zaledwie 1310 mm. I to w zestawieniu z 17-calowym kółkiem z przodu i z tyłu sprawia, że on jest bardzo zwrotny, ale taki podatny na manewrowanie. Ale ta kierownica mało się skręca, ograniczniki są tutaj bardzo szybko, mogłyby trochę mniej, w sensie mogłaby się bardziej kłaść, to wtedy w mieście by łatwiej się zawracało.
Na minus na pewno będzie kanapa, która jest dosyć twarda, ładnie obszyta, ładnie skrojona, wygląda elegancko, cały w ogóle zadupek wygląda elegancko z tym tutaj przetłoczeniem, napisem R125. To jest naprawdę ok. Nie jest to motocykl turystyczny, więc trzeba pamiętać o tym, że na dłuższe trasy zabrałbym lajkrę taką kolarską z żelowymi wkładkami na pupę albo po prostu jakąś żelową wkładkę, żeby ten tyłek nie został zdeformowany.
No patrzcie, to chyba jest zwężka tutaj na wylocie, bo tu jest grubiej, tu cieniej. I jest pompa ABS-u, a to już mówiłem, że ma ABS, no ale fajnie, że jest, bardzo szanuję. Ciekawe, jak się go wyłącza. A, już wiem. Wystarczy spalić kapora albo jechać na gubie i git. Wyłącza się aż go zapłon i wtedy się włączy, ale nie trzeba.
No i wyświetlacz 5+, ale powiem wam szczerze, tej kontrolki ABS-u to ja nie widzę już stąd. Widzicie, nie widzicie, tak samo ja widzę. Dopiero z bliska, jak ryj przyłożycie, to widać. Ta kontrolka, co informuje, że jest wyłączony. No to jak już tam odstawiasz, to lepiej, żeby widzieć tą kontrolkę, wydaje mi się. Pewnie interesuje was, ile spala ten potwór. 2,6 tak komputer rzecze, bo to banda.
17 z tyłu, 17 z przodu. Rozstaw osi dosyć mały, więc to sprawia, że on jest bardzo zwrotny, bardzo chętnie reaguje na zmianę kierunku, ale niestety kąt główki ramy i w zasadzie ograniczenia główki ramy, ograniczniki są tak zrobione jak w motocyklu sportowym. On teraz ma kierownicę skręconą na maksa w prawo. Oznacza to, że z tą zwrotnością, z promieniem skrętu nie jest za dobrze, więc takie zawracanie gdzieś na ulicy czasami będzie wymagać poprawki, wycofania motocykla i jeszcze raz spróbowania ominięcia przeszkody.
Waga 136 kg, to chyba jest gotowy do jazdy, mi się wydaje. Zbiornik 10 litrów, to przy spalaniu 2,5, to wiecie, znacie matematykę, to wiecie, ile przejedziecie. Voge R125 wychodzi w dwóch kolorach, właśnie takim pięknym i czarnym, z żółtym i czerwonym.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Rozpędzacie się do około 115, być może 120 km na godzinę, jeżeli jesteście lżejsi. Prawie maksymalna moc, prawie 15 koni przy 9000 obrotów na minutę. Nie jest to najmocniejszy motocykl w klasie, bo na przykład jest Zontes U, który wydaje mi się, że może być tutaj odpowiednikiem U125 i on ma moment obrotowy troszeczkę wyższy, więc powinien się z dołu zbierać lepiej, a moc maksymalna jest podobna, z tym, że osiągana troszeczkę niżej na obrotach maksymalnych. 2,5 litra spalanie to też jest dobra wartość, to też jest wartość ekonomiczna. No i dzisiaj jestem na stacji paliw, żeby podkreślić to, że za często nie będziecie na stację wbijać, bo macie 10-litrowy zbiornik paliwa.
Proste rzeczy, a cieszą, USB, juhu! Czy wujek kupiłby Voge'a 125, gdyby poszukiwał motocykla 125? Tak. Super hamulce, super silnik, trochę do ogarnięcia, żeby tam go tak... No... I jest super sztos.
Voge 125R posiada zawieszenie upside down, niestety bez regulacji zarówno z przodu, jak i z tyłu, także jest tutaj dosyć ubogo pod tym kątem, ale sama jednostka jest bardzo sztywna i nawet kiedy jeździłem tym motocyklem tak ostrzej, chciałem polatać po zakrętach, to zawieszenie nie zawodziło mnie jakoś szczególnie i dawało całkiem niezłe możliwości. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę z motocyklami, to tutaj nie powinieneś narzekać. Narzekać nie będziesz na jakość wykończenia, która moim zdaniem stoi na bardzo europejskim czy wręcz japońskim poziomie. Nie będziesz narzekał na dźwięk silnika. Sami posłuchajcie, jak brzmi Voge 125R. I nie powinieneś również narzekać na dostępność części zamiennych i serwisu, ponieważ za Voge'a odpowiada grupa BMB, czyli ta sama firma, która robi Bartona w Polsce. Mają sporą sieć i spore doświadczenie, także chyba nie ma się tutaj co bać. Zresztą Voge jest już od paru lat dostępny na rynku polskim, więc mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej.
Wahacz jak w Japończykach.
A w ogóle ten tylny hamulec też jest sztosowy. Jak wyłączyłem ABS, to naprawdę tak zamiata, że coś tam gdzieś ktoś jęczał mi kiedyś na dźwignię zmiany biegów i na skrzynię biegów. Nie zauważam problemów, jest super.
Mam nadzieję, że dowiedzieliście się wszystkiego z tego filmu, czego chcieliście, a czego się nie dowiedzieliście. To zapraszam na jednoslad.pl. Tam pełny test, tam tekst, tam zdjęcia, tam filmy, tam wszystko. Trzymajcie się, cześć i pa, a ja jadę dalej.